Cześć, mam tutaj tanią, zwykłą, najzwyklejszą marketową końcówkę do węża ogrodowego. Takie końcówki lubią płatać nam figle, szczególnie wtedy, gdy sezon się zaczyna. Dwie usterki zwykle tutaj występują. Pierwsza jest taka, że ciężko tę końcówkę skręcić i rozkręcić i do tego jeszcze skrzypi. Tak jak właśnie ta. Druga usterka jest taka, że tutaj na połączeniu tych dwóch plastików może sączyć się woda, pomimo że jest ona zakręcona. Ewentualnie ta woda też potrafi się sączyć tutaj. Nie wyrzucaj takiej końcówki, pokażę Ci, w jak prosty sposób możesz ją zregenerować. Nie musisz wcale biec do sklepu. Odkręcamy taką końcówkę do końca. Następnie jeszcze trochę kręcimy i wychodzą nam te dwie części. Tutaj, zobaczcie, jest uszczelka. Ona zatrzymuje wodę w momencie, gdy końcówka jest skręcona i za chwilę ją sobie zregenerujemy. Co zrobić, żeby nie skrzypiało? Tutaj ze środka usuwam przy pomocy szczoteczki różne zanieczyszczenia, które mogły się tam zebrać przez poprzednie sezony. Czyszczę również tutaj gwint na tej części. Dobrze jest to opłukać. Następnie przetrzeć zwykłym ręcznikiem papierowym. To samo robimy tutaj z tym środkiem. O. Jeżeli zdecydujesz się na wymianę takiej uszczelki, to polecam zestaw uszczelek olejoodpornych. One przydadzą się w każdym domu. Tutaj mamy szeroki wybór, każdy znajdzie coś dla siebie. Również tutaj jest taka uszczelka, która pasuje do czegoś takiego. Oczywiście to nie jest jakiś materiał sponsorowany, tylko akurat mam taki zestaw, więc go Wam pokazuję. Co dalej z tym robimy? Uszczelka, jeżeli jest wymieniona, no to super. A na skrzypienie i na to, żeby lepiej nam się końcówka odkręcała i skręcała, pomoże wazelina kosmetyczna. Nakładamy tutaj paluchem trochę tej wazeliny. O. Już czuję, że zdecydowanie lepiej chodzi. Odkręćmy ją teraz. I jeszcze skręćmy raz, niech ta wazelina nam się elegancko rozprowadzi. I gotowe. Końcóweczka jak nowa. Jeszcze parę sezonów posłuży.
A jeżeli tutaj na szybkozłączce też coś przecieka, no to przy pomocy takiego zestawu również dobierzemy odpowiednią uszczelkę.
To tyle. Do następnego odcinka. Cześć.